Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. No i kochani, na początek bardzo kiepska wiadomość. Jednak będzie można zdobyć tego Chariotera Nomada w przepustce bitewnej. Nie będzie maratonu, nie będzie czołgu za darmo. Trzeba będzie jednak wybulić troszeczkę tego złota, którego żeście nakisili z paczek. Będzie trzeba wydać 3,5 tysiąca golda. Był już oficjalny film na stronie <laughs> wotowskiej. Trzeba będzie przebrnąć przez 50 rozdziałów przepustki bitewnej, także trudno, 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 ale będziemy <laughs> walczyć o ten czołg, a jeśli ktoś go po prostu nie zdobędzie, to też nie będzie wielkiego problemu, bo to jest podobny czołg jak w drzewku Charioteer, Nomad, ma takie same parametry, tylko ma bonus do zarabiania. No i dobra, koniec tych niepotrzebnych informacji. Teraz rzeczy ważne. Teraz pokażę Wam bitwę gracza Betonowy Papa z klanu ZOZ. Także nie przedłużajmy, ruszamy do bitwy. No i kochani, mamy mapę Murowanka. Bardzo fajnie. Losowanie jeszcze fajniejsze, bo na topce, a czołg naprawdę potężny. Potężny, ciężki czołg amerykański, koncept 1B z ciałem 110 mm. Za sterami gracz Betonowy Papa, ale powiem wam szczerze, ciężko mi się tutaj wymawia tą nazwę, więc będę mówił, jeśli się nie obraży ten gracz, betonowy, bo będzie <laughs> łatwiej to wypowiadać. Tak dziwnie to się mówi, Betonowy Papa. Dobra. Więc betonowy tutaj agresywnie jedzie, jest na topce, więc może tutaj fajnie wychylać. Twarda wieża tego pojazdu pozwala na to, chociaż akurat w weak spota tam można znaleźć na samym czubku wieży około 160 mm. Można się wbić także inne dziewiątki na pewno i ósemki na goldzie na pewno się tam będą potrafiły wbić. Ale nie martwmy się tym, tutaj widać pierwsze strzały, niektóre nie wchodzą. Betonowy tutaj się nie boi, jedzie do przodu, wychyla, robi sobie tutaj obrażenia bez żadnego stresu. Po prostu ten czołg jest potężny, wam powiem. Koncept 1B można z trybu natarcie zyskać. Teraz nawet ostatnio był film, że będzie można otrzymać go za obligację, jeśli osiągniecie tryb srebrny, także warto. Oprócz tego właśnie koncepta będzie też można otrzymać KPZ 50 ton, także dwa potężne pojazdy. Myślę, że ten akurat koncept 1B to chyba jeden z najlepszych ciężkich amerykańskich czołgów.
Tutaj patrząc na statystyki, to robią tutaj gracze potężne wyniki, ale też trzeba mieć na uwadze to, że ten pojazd mają naprawdę sami najlepsi gracze, więc wymogi tutaj na biegłości i na klasę mistrzowską są bardzo duże i wszyscy chyba go <laughs> pragną mieć. Ja na pewno w tym trybie karmazynowy Pegas będę próbował brać udział. Mam nadzieję, że uda mi się wbić tutaj srebrną odznakę i może zgarnę, jeśli nazbieram tyle obligacji, bo <laughs> niestety moje obligacje schodzą na bieżąco na moduły do dziesiątych tierów. I tutaj bardzo przytomne obrócenie. Betonowy obraca się na Isa, który próbuje tutaj puszować sojuszników i niestety jego <laughs> wyjazd skończył się w garażu. No i dobra, co ja mogę Wam powiedzieć jeszcze o tym pojeździe, koncepcie 1B. DPM, średnie uszkodzenia na minutę 2270. Uszkodzenia na strzał 400 i jak widzicie cały czas praktycznie losuje powyżej średniej. Uszkodzenia 258, także można tutaj spokojnie grać na podstawowej emisji. Także też czyni bohater. Na pewno będzie fajny zarobeczek. Prędkość maksymalna tego pojazdu 45 km na godzinę, 18 do tyłu. No i tutaj widać, że pomalutku flanka zostaje wygrana, jest bardzo duża przewaga sojuszniczych pojazdów. Można powiedzieć dożynanie <laughs> przeciwnika i szukanie darmowego jeszcze damage'u, żeby... I zobaczcie, jak fajnie tutaj betonowy gra cały czas, mimo tego, że jest przewaga tutaj sojuszników, oszczędza HP. Nie chcę tutaj wydawać na jakieś niepotrzebne naprawy. 3900 na liczniku, 1080 asysty, 4 fragi. No i prawdopodobnie przed nim stoi Super Hellcat. Chociaż na jego miejscu pewnie bym uciekł. O, niestety nie ma tego Super Hellcata. Przyjechał na drugą flankę. Zauważył tam szansę, że można tam grać i wszyscy tam jego gracze z jego drużyny są, więc trzeba będzie troszeczkę się pofatygować i zrobić troszeczkę kilometrów, żeby jeszcze coś sobie postrzelać. Pomalutku tutaj betonowy sobie zasuwa linią. To jest linia, kurde, nie widzę. Linią K, <laughs> dobra, linia K zasuwa sobie do przodu. Cały czas ostrożnie, nie chcę tracić tego HP.
I co ja wam mogę powiedzieć na temat pancerza? Ogólnie średni pancerz wieży 250 mm. O, myślałem, że tutaj nie będzie przeciwników, a jednak są. Jest tutaj T29, jest Skorpion. No, ja bym tutaj <laughs> chyba trochę skracał i to byłby mój błąd. A jednak tutaj rozwaga tego gracza powoduje to, że ma tutaj damage i może to sobie poobijać sam. Nie musi się z nikim dzielić <laughs> tym darmowym, można powiedzieć, HP, bo to są jednak, jest siódemka. No ale od boku Progetto 46 ma tutaj w krosie, akurat kolega się znalazł i dostaje pociski. Ale Progetto ucieka, został Skorpion przed nim, także myślę, że prędzej czy później wyjedzie na tego Skorpiona. No a jeśli chodzi o pancerz kadłuba, no to tu już troszeczkę gorzej. 130 mm z przodu, 120 z boku i 80 z tyłu. No i zobaczcie, jaki fajny snajper z tego koncepta 1B. Ledwo było widać tego wieżę tego Progetto, a on w nią wtrafia i jeszcze Progetto był w ruchu. No widzicie, tak fajnie tutaj podjeżdża, że bez problemu można go bijać. Teraz pokazany z boku. Pokazał się z boku. Szkoda, że nie udało się sfragować. 6000 na liczniku. Joch w oddali, jeszcze fajnie go widać. Teraz pięknie obraca się bokiem. Jak na strzelnicy, tylko wystarczy tutaj trafiać. No niestety zwykłe pociski tutaj bohaterowi się skończyły. Zostały tylko pociski specjalne, więc one troszeczkę będą kosztować. No i zasuwa do przodu. Dostał zaproszenie od sojusznika do Plutonu. Pluton został już stworzony. No i chyba teraz już naprawdę 7400 na liczniku, chyba tutaj się już więcej nie uda zrobić w tej bitwie. Chociaż bohater cały czas szuka tego pojazdu. Widać, że tutaj przeciwnik wcale nie jest taki słaby. 3 fragi na koncie. Udesik bardzo mocna też konstrukcja, która potrafi tutaj zagrać na wieżę, ale tutaj troszeczkę słaby wyjazd bokiem prosto na koncepta 1B. Załadował ostatniego pociska i chyba taranem, tak jest, taran wysyła przeciwnika do garażu i kończy z wynikiem 6 fragów. Także piękny wynik.
No i kochani, mamy raport. Wpadła odznaka mistrzowska A, pancerne, niepotrzebne opaski, braterstwo broni za ilość fragów, duży kaliber, czołgista, snajper oraz specjalista. Wynik drużynowy kolega Betonowy Papa na koncepcji 1B zrobił 8671 obrażeń, 6 fragów i za to wszystko otrzymał 1911 punktów expa. I zarobeczki tutaj bardzo ładnie, 148 tysięcy srebrników, z tym, że tutaj jeszcze wpadło srebro za misję, ale i tak gratuluję fajnego wyniku. Super. No i kochani, co ja Wam mogę powiedzieć na temat tego koncepta 1, bo na początek jeszcze przed powiedzeniem, co ja o nim sądzę, powiem tak, jeśli Wy chcecie, żeby Wasza powtóreczka była tutaj na kanale, to też wyślijcie, ja ją chętnie skomentuję, wyślijcie na maila, pod każdym filmem zawsze jest, albo na grupie Discorda, tam jak napiszecie, to też z pewnością się odezwę. No i dobra, koncept 1B, naprawdę potężna maszyna. Ja będę się starał na pewno ją zdobyć w tym trybie natarcie karmazynowy Pegas. Zobaczymy, czy uda mi się wbić ten srebrny poziom, srebrną odznakę. Nie wiem, czy będzie, to może będzie łatwiej niż zdobycie tych 15 tysięcy obligacji, no ale staram się jak mogę. Robię wszystkie misje, dużo gram dyszkami. Z trybu też pewnie ta część obligacji wleci. Także dodatkowo moi rekruci też się tutaj dobrze spisują, codziennie tam wpada po 200 obligacji, także na pewno będę się starał. Dobra kochani, jeszcze raz gratulujemy tutaj betonowemu Papa z klanu ZOS. Jeśli Wam się spodobał ten materiał, dajcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a ja Was serdecznie pozdrawiam. Hejka!